Cześć, cześć, witam Cię bardzo serdecznie ze strony Ania Sokalska. Chciałam Ci dzisiaj powiedzieć, że będzie o Adobe Illustrator dwa tysiące dwadzieścia trzy, który się niedawno pojawił i chciałam Ci pokazać takie dwie fajne funkcje. Oczywiście parę nowości zostało wprowadzonych tam w efektach trzy D, w recenzjach, plus dwie takie fajne nawet funkcje, które chciałabym Ci właśnie dzisiaj pokazać. Ale przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że najpierw trzeba zupdate'ować program. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, czy nie zrobiłaś, to warto to zrobić. E, Creative Cloud się kłania, czyli zrobisz to właśnie, e, poprzez Creative Cloud, natomiast trzeba wziąć pewne rzeczy pod uwagę. E, mianowicie, e, ja mam zainstalowane programy jedne po polsku, inne po angielsku i to nie jest tak, że w tych update'ach pojawiają mi się wszystkie aktualizacje naraz tutaj, tylko muszę niestety przełączać język, e, ponieważ one nie są tutaj tak widoczne. Mm, nie wiem, czemu tak jest, e, ale warto mieć to na uwadze. E, więc trzeba było sobie przełączyć, mam tutaj jakby częściowo ten Creative Cloud po polsku, częściowo, e, po angielsku. E, jak przełączyć, e, sobie te aktualizacje? E, przede wszystkim tutaj trzeba wejść w Manage Auto Updates i tutaj jest autoaktualizacja. Jeżeli nie tędy, to tutaj w preferencjach. U mnie jest, em, w Windowsie to musisz po prostu poszukać i domyślny język instalacji ja mam polski, więc jakby mam takie programy i w tych, e, według tego, co tutaj jest pokazane, no to nie mam żadnych update'ów, ale wystarczy, że przełączę język domyślny na English International. W tym momencie pojawiają się inne aplikacje i pojawia się jakiś tam update z czegoś. E, więc jeżeli ty nie widzisz, e, możliwości zaktualizowania na przykład swojego programu, to warto przełączyć sobie tutaj język instalacji i sprawdzić, czy na pewno nie masz, e, ponieważ no niestety mogą się na przykład nie, nie pojawić, tak? Czyli jak ja mam tutaj, e, wprowadzony ten, e, inny język, to wtedy pojawiają się jakieś tam update'y. Ok, a teraz powrót do samego, e, Illustratora. E, przede wszystkim przygotowałam sobie, mm, taką bazę, żeby Ci pokazać, jak będą te kolejne efekty wyglądały. E, a mianowicie napis zwykły, najzwyklejszy. Możemy tutaj sobie na przykład zrobić, o, a niech będzie black. Taki po prostu zwykły, jakieś tam tło, żeby pokazać ten efekt. Tło zostało wybrane tutaj ze styli grafiki. Tutaj sobie jakiś tam, e, stąd wybrałam, e, i takie tutaj dodałam. No i teraz ten efekt. E, taka została wprowadzona nowość, żeby dodać jednym kliknięciem efekt neonu poprzez szybkie operacje. Te szybkie operacje znajdziecie tutaj w tej lupce po prawej stronie u góry.
gdzie u nas w Polsce się nazywa to Odkryj, albo tam po angielsku Discover, i tutaj można znaleźć te nowe, te nowe funkcje. Te nowe funkcje znajdziecie tutaj w części Przeglądaj i to są szybkie operacje. I te szybkie operacje, jak tutaj klikniecie, to macie kilka takich. Tutaj jest na przykład kolorowanie, tekst retro, czyli wystarczy, że jednym klikniecie, jednym kliknięciem nanosi się efekt. Natomiast tutaj jest też neon, więc zobaczymy, czy w ogóle da się tę operację tutaj cofnąć. Da się. Tutaj mamy jeszcze tekst old school i mamy tekst z blaskiem neonu i ten chciałam Ci generalnie pokazać, więc naciskam na niego i został zrobiony tekst neonu. Automatycznie pomniejszył mi się troszkę napis. I teraz poprawianie. Możesz poprawiać to w panelu właściwości, co Ci się u góry pod, pod, podświetla, jak na to najedziesz, albo w panelu wygląd. Tak, czyli panel właściwości to tutaj będzie właściwości lub wygląd. Ok, czyli to na razie sobie mogę usunąć. Na przykład napis sobie powiedzmy powiększę, bo chciałabym, żeby był a, większy. Ok, i mamy tutaj to właśnie ten efekt neonu, który wygląda w ten sposób. Można go tutaj dać trochę za tło, żeby można było sobie obejrzeć, jak to wygląda. I gdzie nanosimy te zmiany. No ja na przykład lubię panel tutaj wyglądu, a tu jest panel właściwości, ale ja tutaj nie widzę tych zmian, chociaż tutaj są prawdopodobnie, bo tu jest efekt, otwórz panel, dobra. Ja mam tutaj ten panel właściwości i tutaj można nanieść wszelkie zmiany, zmienić kolor i zmienić efekty, bo tutaj wszystko jest zrobione po prostu za Ciebie. Illustrator naniósł te wszystkie efekty, ustawienia i w zasadzie masz na gotowo, wystarczy tylko zmienić kolorystykę i dopasować i będzie inny neon. Można oczywiście też przetestować, czy można zmienić, zmienić kolory kompozycji i można spróbować stąd zmienić, na przykład na jakiś tam inny kolor. Można przetestować, czy w ogóle będzie to działać, więc sprawdźmy. No i działa. Więc zamiast tam klikać ile trzeba, bo trochę tych funkcji tam jest, można zobaczyć, czy tu też działa. Można po prostu zmienić kolor poprzez tamtą tą funkcję edycja kolorów. Czyli zmień kolory kompozycji, można zmienić, nie wiem, na powiedzmy czerwony, przesunąć tutaj, o. Trzeba chwilę poczekać na wprowadzenie tych wszystkich opcji.
I jest czerwony neon. Więc w zasadzie dosyć szybko i prosto. I to jest ta funkcja właśnie z tym neonem, e, którą można zrobić, więc e, fajna zabawa. W jednym kliknięciu, nie trzeba tutaj się e, gimnastykować. Druga taka e, funkcja, która się pojawiła, to jest na przykład, e, pokażę Ci, jak to będzie wyglądało. To tutaj sobie, e, o, tak zrobimy sobie, narysować cokolwiek. Tutaj rysuję akurat, jest mi niewygodnie, ale zaraz coś tutaj narysujemy. Dobra, możemy to troszkę przesunąć, żeby było e, widoczne co i jak. Ok, to ja zmienię tego kolory w ten sam sposób, co tutaj zmienialiśmy. Na przykład na, no niech będzie jakiś taki kolor. Hmm, no dobra, niech tam będzie. Jest taka funkcja, która się nowa pojawiła, tylko żeby ona działała, trzeba zaznaczyć dwa obiekty, czyli trzeba zaznaczyć zarówno tą kreskę, jak i napis. I potem wchodzimy w obiekt i jest coś takiego jak przeplot i tu jest utwórz. I pojawia się lasso. I tym lassem możemy tutaj zaznaczyć dokładnie taki tutaj miejsce styczności, miejsce styczności. Na przykład możemy też zaznaczyć to miejsce styczności. Ok. Czy tam nawet to. I to jest taki efekt, który powoduje, że ta linia idzie pod spodem. Tylko trzeba to ładnie wszystko dokładnie zaznaczyć, tak jak tutaj w tym miejscu zaznaczone lub w tym miejscu, że ta linia właśnie fajnie, fajnie przechodzi raz tyłem, raz przodem. Może tak tego tutaj nie będzie widać, natomiast w tej chwili, jak jest ten efekt nadany, to te elementy są połączone. Więc nie mogę oddzielnie edytować czegokolwiek, w sensie ich przesuwać, tak? Natomiast mogę tutaj zrobić znowu przeplot i mogę usunąć efekt. I na przykład, żeby lepiej było widać, to możemy zrobić po prostu zwykłe rysowanie. Żeby zrobić zwykłe rysowanie, to tutaj na przykład jest coś takiego, nowa kompozycja z wyglądem podstawowym. I po prostu narysować coś od początku i on się nie powinien dodać, tylko będzie pewnie zwykły kontur. No i tak powinno właśnie być, czyli nowa kompozycja ze zwykłym, tutaj będzie on a, lepiej powiedzmy widoczny.
Można go tutaj trochę jakoś tam... O! I teraz zastosować możemy jeszcze raz ten sam efekt, bo chciałabym Ci pokazać, jak on będzie wyglądał, czyli obiekt, przeplot, utwórz. Bo mi się nie, nie kliknęło, przeplot, utwórz. I zaznaczam dokładnie i wyraźnie co. Tutaj zaznaczyłam za daleko, trochę mi się to wylazło, ale na przykład można być tak. Trzeba być bardzo precyzyjnym, bo tutaj niestety, ale nie ma możliwości e, zrobienia błędu, bo nie ma możliwości tego tak poprawienia potem, jeżeli coś nie tak sobie e, zaznaczycie, nie? E, więc tak. O, i tutaj było źle zaznaczone na przykład, nie? Mm, więc y, niestety, ale trzeba być precyzyjnym w tym, bo nie, bo nie można, mimo że tu jest edycja, y, to i tak jak, tak ja to zaznaczę, to on działa nie tak jak trzeba, więc, y, więc nie bardzo do końca jeszcze można to poprawiać. Myślę, że to jest kwestia pewnie tam kilku aktualizacji, oni to dopracują. Więc zrobimy sobie usuń, znowu utwórz i na przykład zrobimy to na nowo. Czyli trzeba wszystko tutaj, a, chyba nie mam tych obiektów wszystkich zaznaczonych. Zobaczymy zaraz. A, tak, więc tutaj coś zrobimy jeszcze raz. Usunięcie tego. Możemy tutaj sobie wyjść na to może szare pole. Ok. I będzie fajniej by można było operować tym. Czyli przeplot, utwórz i na przykład tak. I możemy sobie zrobić w ten sposób, że tutaj idzie pod spodem, na przykład częściowo. I o, no i to jest właśnie ten ciekawy efekt, że można zrobić coś przeplatane. Tutaj znowu coś nie do końca precyzyjnie, więc trzeba być dosłownie uważnym, bo nawet jeżeli ja to jeszcze raz zaznaczę, to on to zaznacza odwrotnie. I nie da się na razie nic z tym zrobić. Oczywiście edytować nie można przesuwać tych elementów oddzielnie, natomiast można je edytować w formie ścieżki. Na przykład na tej zasadzie w formie ścieżki można to edytować. Można tutaj zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli będzie ta edycja. Więc taką edycję jak najbardziej można zrobić i tak się tym pobawić. Czyli to jest taka właśnie funkcja, że można zrobić coś takiego przeplatane, zamiast robić kilka masek albo kilka różnych innych rzeczy i funkcji. Można to zrobić po prostu wręcz jednym kliknięciem. Oczywiście wszystko razem jest połączone, można to przesuwać do woli, nie można, nie trzeba się martwić, że coś gdzieś zostanie lub coś nie będzie uwzględnione, więc to jest o tyle, o tyle fajne. I to są takie właśnie dwie rzeczy ciekawe, które chciałam Ci powiedzieć, bo oczywiście tam obiekty trzy D to pewnie będą następnym razem i oczywiście jakieś tam recenzje udoskonalili, natomiast to są takie fajne, ciekawe nowości, których, których wcześniej nie było. Także tyle by było na, na dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że te efekty Ci się podobają. Warto przetestować wersję dwa tysiące dwudziestego trzeciego i pobawić się i projektować. Dzięki bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa!